Cześć i czołem, kluski z rosołem, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z Denkiem. Nagrywam przednią kamerą, mam nadzieję, że to nie jest żaden problem, bo akurat Denko to jest taki film, który nie wymaga jakiejś świetnej jakości. Siedzę też przy oknie otwartym, więc może być słychać jakieś dźwięki z zewnątrz, ale jest naprawdę gorąco, także myślę, że możecie mi to wybaczyć i bez zbędnego przedłużania przejdę do pokazywania Wam tych kosmetyków. Jeżeli oglądaliście już kiedyś moje Denko, to wiecie, że ja tutaj nie pokazuję kolorówki, ponieważ to pokazuję Wam w projekcie PEN. Teraz jak się skończy miesiąc kwiecień, to planuję nagrać podsumowanie projektu PEN z 3 miesięcy, w związku z czym będzie to takie trochę większe uniwersum zużytej kolorówki, więc troszeczkę więcej będziecie mogli o tym usłyszeć ode mnie, a tutaj skupiamy się na pielęgnacji oraz ewentualnie na perfumach. Pierwszą rzeczą, jaką zużyłam, jest jeden z moich ulubionych płynów micelarnych z Eveline. Tutaj miałam wersję matującą, albo mi się wydaje, albo gdzieś odpala kład, więc może być go słychać. Uroki mieszkania na wsi. Tutaj miałam wersję matującą, która tak samo jak inne świetnie mi się sprawdziła. Ja ogólnie zużywam opakowanie tego płynu za opakowaniem. Czasami jedynie wymieniam go na Garniera, tego z witaminą C, ale mimo wszystko i tak najczęściej wracam do płynów z Eveline, ponieważ mają dużą pojemność, są wydajne, a w dodatku na promocji potrafią kosztować około 10 zł, co również jest dużym plusem. Świetnie zmywają makijaż. Ja zawsze jeden mam w łazience, a drugi mam na toaletce do jakichś poprawek typu wyczyszczenia sobie ust, wymycia brwi z podkładu. To też świetnie mi się do tego sprawdzają. No i po prostu uwielbiam wracać do tych płynów, niezależnie czy to jest wersja różowa, ta matująca, wersja czarna. Choć powiem Wam szczerze, że wszyscy mówią, że wersja czarna jest najlepiej myjącą wersją, zmywającą, a dla mnie chyba najlepiej wszystko mi domywa właśnie ta wersja matująca. Kolejno zużyłam żel do mycia ciała Isana Men Cool Down, żel pod prysznic z chłodzącym mentolem, to jest oczywiście te 5 w jednym. Bardzo lubię te żele dla mężczyzn marki Isana, ale muszą to być te 5 w jednym, ponieważ jeżeli ja sięgam po żele Isany, te dajmy nie wiem, które mają limitowane zapachy typu pistacja, czy te takie, wiecie, jakby klasyczne, po które bardziej sięgają kobiety, to tak one przesuszają moją skórę, że swędzi mnie ona tak niesamowicie, jakbym dostała jakieś giga alergii, ale to dlatego, że po prostu jest aż tak mocno ściągnięta, że mam ochotę ją z siebie zedrzeć. Natomiast jeżeli stosuję właśnie tę wersję dla mężczyzn, to nie mam tego typu problemu, w związku z czym chętnie wracam do tych produktów. Często i w sumie najczęściej kupuję wersję pomarańczową, ponieważ jest taka orzeźwiająca, ale jednocześnie ma dużo zapachu cytrusu, takiego słodkiego cytrusu, który mi się bardzo podoba, no i też dość długo się na ciele utrzymuje, a ja mimo wszystko lubię męsko pachnieć. A tutaj ta wersja jest dla mnie zamiennikiem żelu chłodzącego z Rituals. Muszę to dać w końcu do porównania mojemu chłopakowi, bo on wiem, że używa tego żelu chłodzącego z Ritualsa, ale ten tutaj też serio mocno chłodzi. Jak ja wychodziłam spod prysznica, było mi tak zimno, ale też właśnie w trakcie mycia czułam to chłodzenie, czuć ten mentol w zapachu, ale również nie przesusza on skóry, także to jest na duży plus i chętnie będę wracać właśnie do tej wersji Cool Down. Kolejną rzeczą, jaką zużyłam, dostałam ją we współpracy. Były to plasterki na wypryski marki Garnier i serio to były najlepsze plasterki na pryszcze, jakie kiedykolwiek miałam. Zużyłam wiele tego typu produktów w swoim życiu jako osoba zmagająca się z trądzikiem i zawsze tak miałam, te plasterki w ogóle nie działają, to jest taki pic na wodę fotomontaż, fajne, żeby zabezpieczyć sobie skórę przed tym, żeby nie grzebać w tej zmianie, ale czy to coś robi? No niezbyt. A tutaj te hydrokoloidalne plasterki z Garniera naprawdę robiły cudo. Wiecie, jak już czułam, że coś mi się tam dzieje pod skórą, to nawet jeżeli przykleiłam sobie ten plasterek na noc, no to rano to było zahamowane, albo jak już była taka zmiana, wiecie, taka bulwa, że tak brzydko powiem, to jak naklejałam na noc taki plasterek czy na dzień, jak nie nosiłam makijażu, to po prostu to zanikało i zostawało nam jedynie przebarwienie, a po wnętrzności i wypukłości totalnie nie było śladu. Także pomimo tego, że mamy tutaj 22 plastry w dwóch różnych wielkościach i mamy cenę ponad 30 zł, jak patrzyłam po stronach internetowych, to mimo wszystko jest naprawdę, naprawdę warto. Ej, bo widzę teraz w poglądzie, że jestem tutaj brudna, a to jest kurz. Ej, skąd ja mam kurz na bluzce? Pomińmy ten aspekt. <laughs> Zakurzyłam się, to już na te stare lata mi się... Już się kurzę, co nie? Bez komentarza. Zużyłam ten produkt i jestem bardzo zadowolona, jestem bardzo wdzięczna tutaj marce Garnier, że mogłam przetestować ten produkt i na pewno będę wracać. Ale też z tej współpracy zużyłam SPF 50 Daily UV Fluid przeciw niedoskonałościom, niewidoczne matowe Wykończenie. To była, moi kochani, taka tubka i ten produkt dla mojej skóry, która się przetłuszcza, to było istne siódme niebo. Naprawdę. Makijaż trzymał się cały dzień, SPF wchłaniał się dosłownie w ułamek sekundy, niezależnie od tego, jak nawet bogato mogłam pielęgnację pod niego nałożyć, ale jednocześnie ta skóra nie była przesuszona. W dodatku też ta strefa T i tutaj troszeczkę na środek policzków, gdzie ja się mocniej przetłuszczam, to również zostawało o wiele dłużej matowe. I ja zazwyczaj, jeżeli nie noszę makijażu, a nałożę SPF, to mimo wszystko mam taki problem, że muszę się wcześniej czy później przypudrować, a tutaj cały dzień mogłam się nie pudrować i było dobrze. Widzę, że jakoś słońce mi leci z tamtej strony, więc troszkę się obniżę, żeby było lepiej, żebym była bardziej nasłoneczniona. Jeżeli tutaj się nie pudrowałam cały dzień, to było dobrze i naprawdę jakoś mocno się pod koniec tego dnia nie świeciłam. Tutaj jedynym dla mnie minusem było to, że jest 40 ml, a nie 50, natomiast jestem w stanie to temu produktowi wybaczyć ze względu na to, że nie jest stosunkowo drogi oraz po prostu ma tak świetne działanie, że ile on by nie kosztował, myślę, że byłabym w stanie te pieniądze za niego dać, dopóki by to nie była jakaś, wiecie, jakaś taka horrendalna cena, że serio połowę, nie wiem, wypłaty bym przepierniczała za przeproszeniem na ten SPF, ale tak ile on kosztuje teraz, to jest naprawdę cudo nad cudami i serio, jeżeli tylko dorwiecie Daily UV, BHA plus niacynamid w, nie wiem, w Rossmannie czy w Hebe na promocji, to róbcie zapasy, nie zawiedziecie się. On współgrał mi również z każdym podkładem, z każdym konturowaniem, korektorem, no czego bym na niego nie nałożyła, wyglądało to dobrze, a w dodatku ta konsystencja była taka bardzo lejąca, był to bardzo lekki filtr, gdzie zazwyczaj wiele tych filtrów potrafi jednak skórę, tym bardziej jakąś tam tłustą czy mieszaną obciążać, to tutaj o tym nawet nie było mowy, żeby jakiekolwiek obciążenie znalazło nam się na skórze, niezależnie od tego, jak dużą, nawet za dużą ilość byśmy nałożyli, to to i tak by się chwileczkę wchłonęło. Jak moja skóra w pewnym momencie miała taki bardzo, bardzo zły moment, tutaj koło nosa była bardzo mocno zdarta, przesuszona, miała ranki, no to wiadomo, było delikatne pieczenie odczuwalne, ale to ze względu na to, że tutaj mamy alkohol w składzie. Natomiast musimy też mieć na uwadze to, że nie zawsze alkohol w składzie jest czymś złym. Często po prostu jest to taka podstawa ze względu na to, że wiele składników aktywnych się rozpuszcza w tym alkoholu, ale też w dodatku, no gdyby nie alkohol, to on też nie byłby taki lekki, bo mimo wszystko stworzenie filtra bez alkoholu, który byłby lekki, byłoby no troszeczkę problematyczne, ale już dobra, koniec tej mojej gadanki o SPF-ie. Przechodzimy do Jaśminowej mgiełki marki Avon. Naprawdę spoko, ślicznie pachniała, po prostu takim czystym jaśminem, ale nie wrócę do niej drugi raz ze względu na to, że trwała bardzo krótko. Tak naprawdę było ją czuć tylko w momencie, w którym ona nie opadła jakby na ziemię po popsikaniu, co dla mnie było po prostu dość sporym minusem i mnie zawodziło. Następnie mam maseczkę z Isany Rozkwitnij na wiosnę. Bardzo przyjemna, taka podstawowa maseczka w płachcie, która fajnie mi tą skórę nawilżyła. Jeżeli chodzi o kolor płachty, to była po prostu biała. I kolejna mgiełka z Avonu to jest Pink Sands, czyli różowa woda kokosowa i smoczy owoc. To był tak cudowny, wakacyjny, słodki, lekki zapach, że naprawdę mogłam tylko chodzić i się w kółko tą mgiełką psikać, choć ona miała o wiele lepszą trwałość niż ta wersja jaśminowa, dzięki czemu chętniej po nią sięgałam, ale jednocześnie nie musiałam sięgać po nią aż tak często i do tego zapachu, do tych właśnie Pink Sands Body Mist chętnie bym wróciła, ponieważ był to produkt, na którym na pewno się nie zawiodłam. I kolejny żel do mycia ciała to również jest Avon, teraz to jest w innym opakowaniu, natomiast ja jeszcze miałam tą starą wersję Moon Milk Collection. To był żel o zapachu mleka, przepraszam, maślanki i kakao. To nie jest na pewno moja ulubiona wersja zapachowa z tej serii trzech zapachów, tych bogatych, jakby kremowych żeli pod prysznic, które jak dla mnie wcale takie bogate nie są i czasami zdarzało im się moją skórę przesuszać. Moją ulubioną wersją jest ta chyba z bławatkiem, ta niebieska, potem jest ta i na końcu dopiero wersja malinowa, choć w malinowej pokładałam największe nadzieje. Do tej raczej bym nie wróciła, ale do tej bławatkowej na pewno bardzo chętnie będę wracać, jeżeli będę miała taką możliwość. No i kolejny zapach to było Treasure of Love. Zapach podobny bardzo do My Way, tylko troszeczkę bardziej słodki, co mi tutaj przypadło do gustu. Długo się te perfumki utrzymywały, 100 ml, chyba około 40 zł. Warto na taki diamencik sobie popatrzeć, poza tym bardzo ładnie wyglądają na półce. Mam też mydełko Protex Deep Clean. Ja je stosuję do mycia pędzli, do mycia gąbek. Jak dla mnie domywa najlepiej i zużywam opakowanie za opakowaniem. Zawsze kupuję sobie jego zapas na promocji w Rossmannie.
Jeżeli już jesteśmy w Rossmannie, no to Isana serum z 3% kwasem azelainowym. Naprawdę coś fantastycznego dla cer zmagających się z problemem trądziku. Jest to serum o takiej emulsyjnej, kremowej konsystencji, natomiast jest to na tyle jakby lejące, że bez problemu przechodzi nam przez pipetkę, bo czasami te sera są aż zbytnio kremowe, zbytnio emulsyjne, przez to przez tą pipetkę niekoniecznie chcą przejść, a tutaj akurat nie było z tym żadnego problemu. Używałam tego serum na wieczór i sprawdzało mi się naprawdę fantastycznie. Na to nakładałam krem mocno nawilżający albo krem z kwasami AHA, żeby jeszcze mocniej podbić działanie tego oto produktu, ale jeżeli nakładałam kwasy AHA na właśnie ten mój azelainowe serum, no to zawsze, ale to zawsze było to maksymalnie 3 razy w tygodniu, no bo też wiadomo, nie chcemy za bardzo się złuszczyć, nie chcemy za bardzo przesadzić. No i kolejny produkt to jest krem z sielanki do skóry suchej, regenerujący. To jest chyba mój ulubiony krem z tej marki. Zużyłam normalizujący, mam jeszcze w szafce przeciwzmarszczkowy. No tutaj jest regenerujący i on naprawdę mi się sprawdził fenomenalnie. No, jak już mówiłam, konwalia majowa. Kupiłam go z polecenia w Krainie Składów, która mówiła, że jej mąż, pomimo tego, że ma do wyboru mnóstwo innych drogich kremów, to i tak będzie chętnie wracał do tego sielankowego i ja też będę bardzo chętnie wracać do tego sielankowego, ponieważ jest to świetne nawilżenie. Też ten krem często stosowałam pod SPF rano i nie obciążał on mojej skóry, co jest również bardzo, bardzo dużym plusem. I jeżeli będziecie w Hebe, to warto się tym produktem zainteresować, ponieważ też Sielanka jest marką polską, która robi tanie kosmetyki, ale próbuje tam wepchnąć jak najwięcej dobrych składników i takich czasami nawet delikatnie luksusowych. Mam też wodę toaletową Uplift z marki Adidas. Kupiłam ją kiedyś na wyprzedaży w Rossmannie, pachniała lemoniadką, mój chłopak bardzo ją lubił i tylko czasami jak przychodził do mnie, to było psik, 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 lemoniadka, co nie? Naprawdę świetny zapach, bardzo orzeźwiający. Super byłby na lato, ale zużyłam go w zimę. Jak co kto lubi, lubiłam go mieć w plecaku, żeby, nie wiem, po WF-ie się psiknąć albo po praktykach, jak komuś nie wyszło smażenie, to też było warto. No i następnym produktem jest serum.
Skin Academy Solution, raczej nie wyłapię ostrości z Bielendy, serum łagodząco-regenerujące z prowitaminą B5. Sika to jest wąkrotą azjatycką i ektoiną. Jeżeli chodzi o ten produkt, no to jeżeli oglądacie moje denka, to chyba ono jest w każdym. I ja ogólnie zużyłam mnóstwo opakowań tego serum, z jakieś 7-8, jak nie więcej. I mam kolejne w zapasie i kolejne w łazience już otwarte, ale powiem Wam, że od tego opakowania ono przestało mnie tak bardzo zadowalać, jak zadowalało mnie kiedyś. Owszem, świetnie regeneruje skórę, nawilża ją, przygotowywuje pod dalszą pielęgnację, to jest, pozostawia delikatnie lepką warstwę, co dla mnie jest plusem, bo ja jestem osobiście zwolenniczką takiej lepkiej warstwy, więc to mi tutaj w tym produkcie nie przeszkadza. Natomiast właśnie od tego opakowania zauważyłam, że to serum mi się troszeczkę pieni na skórze. Nie wiem, jeszcze przetestuję z innym tonikiem czy z innym żelem do mycia twarzy. No ale żel do mycia twarzy, jak i tonik w czasie posiadania tego opakowania zmieniałam. Czasami nawet tego toniku nie nakładałam, a stosowałam tylko żel, ale za każdym razem to serum mi się zaczynało tak, wiecie, jakby kremować na twarzy. To niekoniecznie było pienienie, no bo jednak pienienie to jest trochę coś innego, ale ono zaczyna mi się tak trochę kremować i robi mi się tylko na tym policzku i muszę tak dłużej trzeć i je nakładać, żeby ono jakby, wiecie, się wchłonęło. W momencie, w którym, nie wiem, na brodzie, na nosie, na czole, na tym policzku nie mam z tym żadnego problemu. Ale tutaj to jest po prostu widocznie moja taka indywidualna, problemowa dolegliwość. A tak to serum naprawdę ma super działanie, no i wracam do niego już tyle razy, więc coś to chyba musi znaczyć. No i ostatni produkt to jest... A nie? Skłamałam Was! Mam jednak dwa opakowania tego serum. No także widzicie, że coś musi w tym być, że za każdym razem jak jest promocja w Biedronce, to pędzę po kolejne opakowanie tego produktu. No i tutaj mam pastę Taste Past, tym razem malina z miętą. To jest pasta marki Jordan, teraz mam wersję mango z miętą i chyba ta mango bardziej mi odpowiada, choć powiem Wam szczerze, że spodziewałam się, że właśnie wersja malinowa będzie mi się bardziej podobać, no ale jednak życie mnie tym razem również zaskoczyło i tutaj pasta mango wygrała. Jeżeli chodzi o smak, bo działanie mają takie samo, są to pasty, na które ja tak naprawdę zdecydowałam się przez przypadek, bo akurat wyskoczyły mi w jakimś kuponie za uśmiech i było wiadomo 1+1. Są to pasty wegańskie z Fluorydem? Dobrze mówię, to jest fluoryd? Czekajcie, bo to się nazywa fluoryzacja, co nie? Pasta do zębów zawiera fluorek sodu. Ona ma również bardzo krótki skład i jest pastą o dobrym składzie. Tutaj mi się super ona sprawdzała, naprawdę wymuskałam ją do samego końca i bardzo chętnie będę do tych past wracać. One nie są najtańsze i są rzadko na promocji, ale pomimo tego, że również nie grzeszą swoją wydajnością, choć mamy tutaj 50 ml, to naprawdę sprawdzają mi się tak dobrze, że chętnie do nich będę wracała na zmianę z moją ulubioną pastą wybielającą Colgate. Natomiast na nią trafić jest dość ciężko. To jest taka niebieska, która farbuje Wam całą umywalkę, ale zęby wymywa świetnie. One naprawdę są takie wybielone po dłuższym stosowaniu właśnie tamtej pasty Colgate, ale również usta są dość sine i język jest, jakbyście zjedli smerfa. Także to trzeba mieć na uwadze. No i to wszystko w tym denku. Ja teraz się zabieram za zmontowanie go, choć chyba tylko muszę wyciąć to, co powiem na koniec po cześć, inaczej po prostu zgaszę nagrywanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Bye!